A dzień dobry. A witam was najbardziej na moim live'iksu. Live'iku. Tutaj niereformowalne rzeczy. Dzisiaj jest u mnie remoncik, więc jak najbardziej przepraszam za przestery, bo mam taki dany remoncik. A dzisiaj będziemy sobie może grali z Filipem w Among Us albo z widzami, jak ktoś wbije na Discorda, oczywiście zapraszam. Najlepsi widzowie Berolka. Przestery, bo tu proszę bardzo, macie link oczywiście w opisie tego live'a. Okej. Dzisiaj właśnie na razie czekam jeszcze na pana przyjaciela Filipa. Będziemy sobie zagramy w Among Usa. Może potem zagramy jeszcze z widzami. Że jak ktoś wbije ogólnie, co nie? W tym momencie rozumiecie, o co chodzi. I zobaczymy. Może zagramy z kimś jeszcze. Może zagramy z kimś jeszcze, właśnie o tym mówię. Filip powinien zaraz przyjść jak najbardziej. Więc poczekajmy. Ogólnie jest u mnie remoncik, rozwalają ściany, więc wiecie. To rozwala ściany. Będzie wielki, duży pokój, więc wiecie, no, jak to wygląda. Będzie troszkę głośno. A teraz mam aktualnie przerwę. Dobrze. Okej, to tutaj aktualnie mamy, można sobie przeglądać memy, ja już widziałem większość z nich. Co nie, ale na przykład właśnie taki mem polityczny, albo taki mem. Albo na górze są jakieś lepsze memy. Babcia zrozumiała, a na przykład to jest dobry mem. Babcia zrozumiała, że nie jestem głodny. Kiedy babcia zrozumiała, że nie jestem głodny, co nie? Tak to wygląda. Tutaj proszę się nie patrzeć. Tutaj był jeden do góry, jeden bardzo fajny. O.
Roses are red. He shows no remorse. Santa Claus is joining the terrorist force. <laughs>
Dobrze. Dobrze. A więc tak, no my czekamy jeszcze na pana Filipa, zaraz powinien się pojawić. A jeszcze co mówić o tym serwerze? Tutaj na pewno będzie taki event, co sobotę się odbywa event, gdzie można wbijać sobie rangi. Na przykład, nie wiem, ja mam... Czemu wy daje... Czekajcie. Tutaj jest coś. Usuń wiadomość. Tak. Usuń wiadomość. Tak.
Matrix powiedział, a,
Nieważne. Usuń wiadomość, usuwamy sobie wiadomości, bo tutaj troszkę chyba go pogrzało naszego kolegę. I według rozplanu, regulamin, który stworzył pan oczywiście nasz kochany Filip. Nieważne. Tutaj jest w niektórych zakaz przeklinania i wyzywania. I można uznać to pierwsze tutaj. Jeden. Tutaj mamy jeden ten. Jeden, no, jeden taki środkowy palec. I tak samo jak, zaczekajcie, muszę to sprawdzić. Towarzysze broni, dobra, wszystko jest okej. Nie, dobra, nie, nieważne. Aha, nawet Matrixa. Nie, dobra, i te wiadomości można uznać za wiadomości niesprzyjające z tą osobliwością, więc mogę mu dać bana na 24 godziny. Za taki wybryk. Bo takie coś nie będzie szanowane na moim serwerze. A rozumiecie. Tylko czy sprawdzę, czy on dalej istnieje. Tak, on nie ma, a nawet go nie ma na tym serwerze, więc wiecie, no. Nie ma go, więc wiecie, no. Jak wbije, to go usunę, czyli zbanuję. Bo tak to nie może tak wyglądać, że gość będzie wysyłał środkowe palce. O, Filip już jest obecny, więc zaraz wbije. Zagramy sobie w Among Usa. Ogólnie to właśnie jak wbije, to dostanie tego. Tutaj macie cały opis, o co chodzi. Jak wbijecie, nasi kochani widowie, to będziecie robili takie eventy, będą robione. Będziemy grali razem w Among Usa. Rozumiecie? Ogólnie skill spadł mi w Among Usie, bo dawno nie grałem w Among Usa, co nie? Wiecie, nie będzie troszkę lekkiego spocenia, tylko będzie normalna gra. O Jezu! Tu, polskie Janusze. Dobrze. Czekamy chwilę. No, czekamy na Filipa, aż sobie wejdzie do naszego kochanego lobby. Albo do niego już napiszę. Okej. Będziemy mówił gdzie indziej. Został do niej wiadomość, czy gra, więc poczekajmy chwilę. Dobrze. A więc tak to wygląda. Na razie czekamy jeszcze na niego. A więc no wiecie, no.
Cały dzień siedzę zamknięty w pokoju, bo nie mogę wychodzić, bo tam jest pełno kurzu i ogólnie, więc siedzę w pokoju i się nudzę. Dobrze. A więc tak, pseudonim, nie, powiadomienia, ustawienia serwera. Członkowie. I tego pana bym zbanował, bo on tutaj nic nie robi. On jest od dłuższego czasu nie jest nieobecny na totalnym serwerze, więc zostaje on automatycznie zbanowany na wyższych godzinach.
Wiesz, co się okazało?
O, siema Filip! Ogólnie już wiesz, rozpocząłem live'a, co nie?
Cześć. Co mówisz?
Rozpocząłem już live'a, więc wiesz.
O, dzień dobry ludzie na live'ie.
Pytanie live.
Jest ktoś na live'ie?
Nie wiem. Raczej nie. No mów.
Ja ci napiszę teraz na priv szybko. Mogę? Nie za bardzo.
No, na priv wyjątkiem na Discordzie?
To na Messengerze ci szybko. Nie, to na Messengerze ci szybko.
Na Messengerze, okej. Mhm, spoko. Wbiję się, miałem kogoś zbanować, co nie? Członkowie. Zaraz.
Co mówisz?
Ty nagle wbiłeś, a ja miałem kogoś zbanować, więc mnie wyrwałeś z tego. Okej, to zbanujemy kogoś. Powód bana. Był. Dzięki, długo nieobecny. Banuj. No i gość został bana. Czy to się pojawi na bany?
No, właśnie widzowie, mam nadzieję, że wam dzień dobrze mija.
A, okej, spoko. Dobrze, no to co, to gramy?
No. Wiesz co?
Czemu gość go zbanował ogólnie?
Nie wiem, czy zdążę, tak szczerze mówiąc, wiesz? Niestety. Taka sprawa. Ale możemy porozmawiać, wiesz? Przez tą chwilę, że chcesz.
Ha, czyli ty musisz kończyć, a to nie będzie, to będą mniejsi samą kasę. No spoko, no to możemy pogadać. No to...
Ale myślę, że jak wrócę, wiesz? O ile będzie...
Aha, no spoczko, to jest taki problem, że chyba nie będziemy grać z Filipem w Among Usa. Tylko że, wiesz... Jestem się zmęczony ogólnie. Nie wiem dlaczego.
Bo teraz do mnie podejdzie pan marszałek. Wiesz, nie będę podawać danych, ale wiesz o co chodzi. Oj, nawet chyba poszedł i dzwoni zaraz na domu.
Jestem się zmęczony ogólnie. Nie wiem dlaczego.
I z nim idę.
Bo teraz do mnie podejdzie.
Pan marszałek.
Wiesz, Bartek?
Halo?
No spoko, no jestem, jestem, jestem.
O, bo taka sytuacja, że my będziemy nagrywać. Wiesz? O, ja już wychodzę, bo nie To cześć, widzowie, pa.
Aha, czyli że sobie nie. Dobra, no to spoko.
Sorry, ale no.
Okej, no to w takim razie będziemy sobie chillowali bombę. Zagramy w Call of Duty W2, a czemu nie? A czemu nie? Dobra, chodźcie, zagramy w CS-a i tyle. Zagramy sobie turniejowego w CS-a, będziemy sobie, jak nie mam nic do roboty, to zagramy sobie. Też za niedługo myślałem nad streamami na Twitchu, ale jednak się nie rozmyśliłem się. Z jednego powodu. A to dobrze, więc zaraz będzie ten ogólnie wszystko gotowe. Jeszcze jedną rzecz mam do załatwienia z kolegą na Messengerze. Dobrze. Gdzie ty jesteś, mój mały pie? Dobra. No to co, no to tyle w CS-a i lecimy sobie z turniejowym na S. T, T, T. No dobra, no to co? To my lecimy. No chyba mi się wydaje, że zagramy turniejowego spokojnie. Tak, se o! Rozegramy. Dobrze, no to co? No to gramy, czekamy na mecz. Raz czekałem 5 minut, co nie? To nie był rekord, ale no czekałem 5 minut na mecz, więc wiecie. O, strasznie zmęczony ogólnie. Jeszcze jedną rzecz muszę sobie sprawdzić na Steamie. Będę miał sobie Steama na drugim ekranie włączonego. Bo mam jedną bardzo ważną rzecz do sprawdzenia na Steamie, ile kosztuje jedna giera. Mnie ona interesuje, chociaż nie wiem, czy się opłaca ją kupić. Dobra, no to co? Wow. Wow, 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 wow. Wow, wow, to czekajcie. Okej. Nie anuluj.